Przygotowujemy w mieście kompleksowy program zagospodarowania terenów zielonych, terenów rekreacyjnych i placów zabaw. Przy ulicy Kleszczyńskiego mamy efekt tego kierunku, bo przygotowaliśmy w tym roku nakładem około pięćdziesięciu tysięcy złotych ogrodzenie plus plac zabaw dla dzieci. Reszta tego terenu będzie zagospodarowana już według tego projektu, który jest w tej chwili w opracowaniu. Mam nadzieję, że po kilku latach intensywnego finansowania Starogard będzie miał dużo terenów zielonych typu parkowego, dużo placów zabaw i miejsc rekreacyjnych dla mieszkańców. Zdaje się, że to jest potrzebne. Przez płot nie skaczemy. Ciekaw, jaka będzie trwałość tego.
Ja uważam, że taki plac powinien być wysypany albo jakimś piaskiem, no albo trawą, ale wtedy wyrównać to na jednej.
Nie, prawda. Natomiast tego się nie da niestety zdjąć. Tam jest drugi, druga taka klapa, to jest odwodnienie tego terenu.
Dobrze, ale
To była, to była sadzawka kiedyś.
ja rozumiem, ja wiem, ja znam ten teren, ja znam ten teren, tylko ale to nie można tak zostawić.
To są studnie chłonne tutaj. Nie, to trzeba poprawić.
Nie, no ale nie można tak dziecku zostawić, żeby jedno stanie, drugie przyciśnie mu nogę, tak?
No to, to drobna sprawa.
Tak samo ten gnój, no, no.
Ma pan rację.
Nie no, takie rzeczy to należy.
Nie, przy okazji, no wpadłem, zobaczymy, jak to wygląda.
No, ja jestem za, ja tylko przyszedłem zgłosić moje zastrzeżenia, no.
Da, da, daliśmy, daliśmy pieniądze, w związku z tym trzeba dopilnować.
Nie no, tak, no bo jak, wie pan, i ten piasek, no ja uważam, że z tym piaskiem też jakiś tutaj powinien być albo jakaś przykrywka, albo coś. No wie pan, na dzień dzisiejszy tutaj nikt nie wchodzi z psami, tak? Ale koty <laughs> chodzą same, nikt kota nie...
To znaczy zakładam, że tutaj psy nie będą wchodziły, bo, ale to, to już mieszkańcy powinni sami przypilnować, żeby to nie łażono.
Raczej nie chodzą, no dzieci pilnują to, pilnują, tak. Ale, ale no, dla kotów nie ma. A kot się też załatwia i szczególnie kot się załatwia, gdzie jest miękko.
I tutaj. I tam jest gdzieś piasek, bo lubi, lubi pogrzebać.
No, ja tylko tyle.
Dobra.
No, zamiast stawiania płotów, to należało tutaj, należało ten,
To nie, to znaczy płot nie przeszkadza. Jak nie ogrodzimy, to nie będzie, nie będzie możliwości wykorzystania i kółko się zamyka.
to jest zgoda, zgoda, ja rozumiem, ale, ale gdyby, gdyby roz, rozpoczęliśmy od niwelacji, tak, byłoby to potem łatwiej nam tu.
Nie mamy, nie mamy jeszcze projektu na, na ten teren, także trudno niwelować.
Aha, no chyba, że to.
Natomiast ogrodzenie nie ulegnie zniszczeniu, to nie ma, nie ma problemu.
No nie, no. <laughs>
Mieliśmy pięćdziesiąt tysięcy złotych i długo rozważaliśmy, co, co można <laughs> zrobić z tego.
Aha, i tylko tyle, tylko tyle, tylko tyle rozwiązać.
Tak.
No, no i tak, to słusznie.
Za pięćdziesiąt tysięcy to dużo zrobiłem.
Nie, no trzeba powiedzieć i tak, że
Mniej więcej połowa była w płot władowana, druga połowa w wyposażenie.
trzeba i tak powiedzieć, że gro dzieci, kiedy jest pogoda, po, po, po południu jest bardzo dużo.
Bawi się. I to jest dobre. To jest dobre.
Ja jestem za, tak, ja też, tak, bo przychodzę z wnuczką i jestem zadowolony, no ale, ale mówię, są takie y, kwestie, które należy to i to natychmiast zrobić, bo to są sprawy,
I o to chodzi. Ja ze, ze swoją wnuczką chodzę na, na plac zabaw, to, to jest znacznie mniej instalacji.
tak, no ale to są sprawy, które no natychmiast, tak, no to tak nie można zostawić.
Ale trzeba poprawić to.
No żeby, żeby gromada gnoju, bo to taki gnój jest, tak.
Ale to ktoś to kosił zostawił.
Nie, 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 nikt nie przywoził tego, na sto procent.
Moim zdaniem to jest trawa z, ta, z tego, z kosiarki. Nie, trawa z kosiarki została walona.
A może ci, co kosili, pracownicy, którzy kosili, to, to tak to zostawili.
Tak, tak, tak. I zgromadzili w jednym miejscu. A to trzeba, trzeba to usuwać przecież.
No, tutaj nie, nie, nie zbierają, no bo tutaj nie trzeba zbierać, tak?
Tutaj mogli zdjąć ten, zbierać i rozsiewać.
Ale oni nie zbierają, to zgnije samo, wiadomo, ale jeżeli, ale jeżeli tam zgarnęli, tak, to trzeba to wywieźć.
Samo zgnije, ale, ale jak jest rozsiane, no to trzeba było wywieźć.